Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w Drugiej Kawie. Dziś naszym gościem jest Ania Pabiś, organizator regionalnych wyborów Miss Polski i druga wicemiss Polski. Pani Aniu, to chyba już ostatni raz się spotykamy przed, przed finałem.
Dzień dobry. Tak, dzisiaj jest chyba nasze ostatnie spotkanie przed wielkim finałem.
Chociaż, chociaż nie należy mówić nigdy, nigdy, więc nigdy nie wiadomo, jak to się jeszcze skończy, ale chcielibyśmy już naprawdę dowiedzieć się absolutnie wszystkiego i chcielibyśmy, żeby dziś zdradziła nam Pani wszystkie tajemnice tego finału.
Wszystkich tajemnicy może nie, nie zdradzę, bo zawsze musi być taka nutka jednak tej tajemniczości, żeby zaskoczyć naszego widza, który jest obecny na gali finałowej. Drugi raz spotkamy się w Centrum Wystawniczo-Kongresowym na pięknym evencie, pięknej gali finałowej Miss Opolszczyzny dwa tysiące siedemnaście. Jest to tak naprawdę triumf dwudziestu jeden najpiękniejszych kobiet Opolszczyzny, które zgłosiły się do naszego konkursu. Przeszły one daleką drogę, ciężką pracę, ale bardzo się cieszę, że są razem ze mną.
Czy już te, już te wszystkie kondycyjne sytuacje, w sensie te sytuacje takie y, związane z uczeniem się układów, te obozy kondycyjne, to wszystko już jest za nami i właściwie zostają tylko ostatnie szlify, tak?
Ostatnie szlify. Wszystko jest teraz tak naprawdę upiększeniem, dopięcie na ostatni guzik. Ja swoją pracę wykonałam, dziewczyny jeszcze walczą, na przykład z układami choreograficznymi, które są bardzo ciężkie, ale pani Elżbieta Podejko-Duda, która bardzo dba ze szkoły tańca Ramada, bardzo dba o, o nasze dziewczyny, to żeby wizualnie bardzo pięknie prezentowały się na scenie. Także, ale ich praca, muszę wspomnieć, że ich praca, ich zaangażowanie, ich determinacja, ja jestem bardzo szczęśliwa i bardzo dumna z tych moich dziewcząt, z tego mojego Miss Teamu, ponieważ dają z siebie wszystko, żeby jednak osiągnąć ten, ten sukces, ten tytuł najpiękniejszej. Przede wszystkim muszę je też pochwalić za to, że atmosfera, jaka jest między nimi, jest, jest bajeczna. Ja chodzę na te próby choreograficzne, obserwuję też nasze dziewczyny, one sobie pomagają, to jest coś bezcennego.
Czyli to nie, to nie jest tak, to, to znaczy, że ten gen, ten moment rywalizacji rozpocznie się dopiero na, na scenie, kiedy będzie finał, czy myśli Pani, że one do końca będą dla siebie takie milutkie i takie będą... No przecież wiadomo, że startując w tego rodzaju imprezie, każdy chce wygrać.
Każda, każda z dziewcząt chce wygrać i jest to bardzo logiczne, bardzo naturalne. Natomiast e, wydaje mi się, że do samego końca jednak będą one w tej przyjaźni, bo stworzyły taką atmosferę między sobą, bez, bez tej rywalizacji, bez, bez tej e, nutki rywalizacji. Taki mały, mała nutka może się poka- pokazać, ujawnić, uaktywnić, może już w, w czasie, kiedy zostaną wyczytywane wyniki, czyli pod sam koniec, ostatnie, ostatnie dziesięć minut.
A, no to późno dość. To. I naprawdę nie, nic wcześniej? No, no dobrze, oby, oby, oby miała Pani rację, że rzeczywiście udało się stworzyć taki Nie tylko Miss Team, ale Dream Team, można by powiedzieć, czyli taką drużynę marzeń.
Nie. Nie, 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 nie dało się odczuć tego. Ja też powtarzam, że to jest naprawdę wyjątkowa ekipa dziewcząt, które stworzyły taki mój wymarzony Miss Team, Dream Team, gdzie, tak jak wspominam, ta atmosfera jest naprawdę bardzo przyjemna wśród nich.
Ym, oprócz tych standardowych tytułów, to znaczy Miss, Wicemiss i tak dalej, i tak dalej, tam będzie jeszcze całe mnóstwo takich tytułów branżowych, można by powiedzieć.
Tak. No,
Miss Fitness, Miss czegoś tam, Miss... Aż pogubiłem się w tej ilości, powiem szczerze.
to są to... Tak, oprócz tytułu Miss Opolszczyzny, Miss Opola, pierwszej i drugiej wice-Miss Opolszczyzny, mamy tak zwane tytuły komplementarne.
Ładnie się to nazywa, tytuły komplementarne.
Między innymi Miss Publiczności, gdzie dziewczyny są wybierane poprzez, właśnie poprzez stronę facebookową. Na stronie facebookowej Miss Opolszczyzny kto będzie, tak, która z dziewczyn będzie miała najwięcej lajków, która z dziewczyn będzie miała najwięcej udostępnień, wówczas zdobywa ten tytuł komplementarny Miss Publiczności Opolszczyzny dwa tysiące siedemnaście, zdobywając też cenne nagrody.
Czyli kto będzie miał najwięcej lajków, ten będzie Miss...
Bo nie ukrywam, że w tym roku też mamy wspaniałych fundatorów nagród, którzy, bo jest bardzo bogato i bardzo, bardzo docenią na pewno ten wkład dziewcząt.
Bogato jest, bogato jest. A, a, czy, czy jest, a czy jest rower jako nagroda?
Roweru w tym roku nie ma, jest natomiast wycieczka, Biuro Podróży Itaka zasponsorowała wycieczkę dla głównej naszej kandydatki na Miss, Miss Opolszczyznę.
Nie.
A kolej jest to Stelmach, który ufundował piękną biżuterię. Naprawdę mamy bardzo, bardzo dużo fundatorów nagród, którzy docenili ten wkład i to nasze zaangażowanie. I ja się z tego bardzo cieszę.
Przejdźmy do tych tytułów komplementarnych jeszcze, bo zdaje się Miss Fitness to, to na pewno też będzie taki tytuł, tak?
Tak, Miss Fitness, oczywiście mieliśmy w Szarej Willi takie rozgrywki między dziewczynami, która z dziewczyn jest najbardziej wysportowaną dziewczyną.
A, czyli już właściwie wiadomo, kto jest, kto zostanie Miss Fitness?
Ja wiem, natomiast dziewczyny jeszcze tego nie wiedzą.
Aha.
Trenerzy personalni z Szarej Willi Fit Life też wiedzą, dlatego że oceniali.
A nie chciała, nie chciałaby się Pani podzielić tą wiedzą?
Nie chciałam się podzielić, dlatego że już miesiąc, niecały, niespełna miesiąc będziemy mieli galę finałową, tamte tytuły zostaną rozdysponowane. Chciałabym, żeby to było przede wszystkim zaskoczenie i miła niespodzianka dla dziewcząt i dla naszych widzów. Mamy również tytuł najsympatyczniejszą Miss. Ten tytuł jest, wydaje mi się, najbardziej taki wdzięczny, ponieważ same uczestniczki wybierają spośród siebie najsympatyczniejszą, najbardziej koleżeńską Miss finalistkę.
No zważywszy na to, jaka atmosfera w Pani ocenie panuje w tym zespole, to może być trudny wybór, bo jeśli one wszystkie są rzeczywiście takie dla siebie miłe i wspaniałe, to chyba dość trudno będzie im wyłonić ze swojego grona tę jedną, jedyną.
Dziewczyny wyłoniły już. Ja też nie wspomnę, która z finalistek, dlatego że wydaje mi się, że akurat to była bezkonkurencyjna, bezkonkurencyjna osoba, dlatego że zdobyła wszystkie, wszystkie głosy tak naprawdę naszych dziewczyn, czyli dwadzieścia jednogłośnie zagłosowały, dwadzieścia dziewcząt zagłosowały na tą naszą najsympatyczniejszą i muszę potwierdzić, że rzeczywiście jak patrzy się na tą dziewczynę, to, to od razu człowiek ma taki większy uśmiech.
Jedno, jednogłośnie odbył się. Niesamowite.
Mamy oczywiście jeszcze tytuł Miss Talent, czyli najbardziej utalentowana uczestniczka.
Czyli co, żonglowanie, śpiewanie?
Śpiewanie, tańczenie, też są różne pasje jak malowanie. To wszystko było prezentowane podczas pierwszego zgrupowania w hotelu De Silva. Tam wyłanialiśmy, nasze jury wyłaniało na, najbardziej utalentowaną dziewczynę.
Czyli ten tytuł już też jest i wciąż jeszcze jest w, w głębokiej tajemnicy, tak?
Głębo, wszystko jest w głębokiej tajemnicy, dlatego że do samego końca nie, nie może być wiadomo, kto zdobywa jakie tytuły, żeby było takie miłe zaskoczenie, tak jak wspomniałam wcześniej, zarówno dla publiczności, jak i dla naszych dziewcząt.
A jest Pani pewna, że nikt nie puści farby? A propos malowania?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Myślę, że nie. Um, Ja muszę tylko też wspomnieć o tym, że nasze dziewczyny szereg takich różnych rzeczy przeszły, czyli począwszy od stycznia był to casting powiatowy, następnie była oficjalna sesja zdjęciowa, pierwsze zgrupowanie w hotelu De Silva, gdzie odbywało się między innymi body art, gdzie prowadziła je pani Beata Burzawa, kursy personalne. W międzyczasie był wyjątkowy, piękny bal prezydenta, gdzie moje dziewczyny uczestniczyły w tym balu, pomagając. Wydaje mi się, że to akurat było bardzo fajne wydarzenie, z tego względu, że nie każdy mógł uczestniczyć w tym balu, tym bardziej pomagać, czyli być od tej wewnętrznej jakby strony, z tej drugiej strony backstage'owej. Mamy kolejne zgrupowanie w hotelu Aspen, gdzie odbyły się oczywiście kursy personalne, osobowościowe, które prowadziła Joanna Francik, które prowadziła Ania Ganczarska, Adriana Nowak, Magda Kadela i chciałam im serdecznie właśnie za to podziękować. Odbyły się również tam układy choreograficzne, w głównej mierze układy choreograficzne, które są bardzo ciężkie, pani Elżbieta Podejko-Duda.
W której oczywiście serdecznie chcieliśmy podziękować.
Oczywiście, że tak, dlatego że to są osoby, z którymi ja współpracuję, mocno, ściśle współpracuję i bez tych osób, które mnie wspierają, ta gala by się nie odbyła. I bądźmy szczerzy, bez sponsorów, bez partnerów, bez fundatorów nie byłoby takiej wysokiej, takiego wysokiego poziomu tego całego przedsięwzięcia. Oprócz tego, że ja jestem bardzo wymagającą osobą, też wymagam od innych i staram się też, żeby każdy nasz sponsor był zadowolony. Dlatego mamy szereg eventów promocyjnych po drodze w ramach odwdzięczenia się za to, że fundują nagrody, sponsorują konkurs.
No widziałem, widziałem. Pani oczywiście bardzo aktywnie na Facebooku promuje te wszystkie wydarzenia, o których już pewnie nie zdążymy opowiedzieć. Ja chciałem jeszcze tylko zapytać, właściwie mam jeszcze, jeszcze tylko dwa pytania, o ile się zmieszczą oczywiście. Pierwsze pytanie jest takie, czy wśród tych dziewczyn, wśród tych osób, które, które w tym roku z Panią współpracują, czy wszystkie je zatrudniłaby Pani, bo oprócz oczywiście organizowania wyborów, prowadzi Pani również działalność agencji promocyjnej, agencji hostess, modelek. Czy wszystkie te dziewczyny natychmiast zatrudniłaby Pani w swojej agencji?
Muszę powiedzieć szczerze, że one są tak wypracowane, te dziewczyny, tak dopracowane przez, przeze mnie i przez panią Elżbietę Podejko-Duda, że tak, spokojnie, nawet jak jeżeli mamy zlecenia, ja pierwsze oczywiście daję informację do moich dziewcząt, że jest zlecenie, dlatego że ja je znam, ja je już wyszkoliłam w taki sposób, że wiem, że, że mnie nie zawiodą na różnych eventach, na różnych akcjach promocyjnych, gdzie są potrzebne nasze modelki czy nas, nasze hostessy i będę naprawdę z podniesioną głową chodziła, bo, bo wszyscy są zadowoleni ze współpracy z moimi dziewczynami, z mojej agencji modelingowo-hostesowej.
Że spokojnie.
Ostatnie pytanie, czy nie boi się Pani, bo pewnie również w przyszłym roku zostanie Pani powierzone to odpowiedzialne zadanie organizacji wyborów.
Tak.
Czy nie boi się Pani, że już będzie strasznie trudno czymś zaskoczyć, ponieważ no, ten rozmach tegorocznych wyborów jest dość poważny i y, ja mam takie obawy, czy uda się jeszcze widza zaskoczyć czymś w roku przyszłym.
Oczywiście, że tak. Ja mam, ja jestem bardzo kreatywną osobą i e, powiem szczerze, że już mam zamysł i wiemy, jak będzie wyglądała e, kolejna gala. Będzie na pewno to now, coś nowego, dlatego że oprócz Miss Opolszczyzny będzie Mister Opolszczyzny, e, więc na pewno czymś zaskoczę pod tym względem. E, też aspekt artystyczny, na pewno o to zadbam. E, muszę jeszcze tylko wspomnieć koniecznie, że jeszcze przed nami są dwa eventy. Jeden event to jest szóstego maja. Muszę o tym wspomnieć, dlatego że to są bardzo ważne eventy. szóstego maja jest to w firmie Element, który bardzo nas wspiera w, w, właśnie w organizacji Miss Opolszczyzny. Element, czyli pan Tomasz Sadowski. Tak naprawdę zarząd się na ostatniej prostej zgłosił do nas, żeby nas wesprzeć w tej całej gali finałowej i jestem im ogromnie wdzięczna, ponieważ w ten sposób jestem w stanie upiększyć dodatkowo naszą galę finałową, a szóstego maja odwiedzimy firmę oraz elektrownię podczas eventu. Robimy materiał filmowy.
To i to są, to są te dwa eventy i już więcej eventów nie będzie.
<laughs>
Kolejny event to dopiero już wybory, które odbędą się w Opolskim Centrum Wystawienniczo-Kongresowym. Bardzo dziękuję. Anna Pabiś, organizator regionalnych wyborów Miss Polski i druga wicemiss Polski była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.